Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książek od wydawnictwa Harper Kids Biblioteka Bajek. Wydawnictwo Harper Kids ostatnio nas bardzo rozpieszcza, jeśli chodzi o disneyowskie książki. W ostatnim czasie pokazywałam Wam bodajże dwie serie. Teraz jest trzecia seria, trzecia premierowa seria, właściwie nie seria, tylko książki w trzeciej serii się ukazały. Disney Księżniczka i Disney o zwierzętach. Nie jest to klasyka, tutaj możemy sobie zobaczyć, na przykład jest Dumbo, jest Bambi, Puchatek, nawet jest Hej Hej i mm, ta świnka z Vaiany. Nie jest to klasyka, są to zupełnie nowe opowieści, które zresztą swoją drogą ja uwielbiam. Bardzo się cieszę na nowe historie z doskonale nam znanych bajek, bo jest to coś, no, coś fantastycznego czytać o swoich bohaterach w zupełnie nowych wydaniach, w nowych historiach. Pua i Hej Hej Vaiana, Aryskotraci, Śpiąca Królewna, Pinokio, Koko, sto jeden Dalmatyńczyków, Król Lew, Zwierzogród, Kraina Lodu, Ratatouille, Księga Dżungli, Miki, Kubuś i Przyjaciele, Dumbo, Gdzie jest Dory, Zakochany Kundel, Kopciuszek, Zajączki z Bambiego. To wszystko jest w tej książce. Wszystkie te bajki, wszystkie te historie tutaj znajdziemy. No tak, graficznie jest to wszystko identycznie jak oryginały, że tak powiem. No to są oryginały, ale wiecie, o co mi chodzi. Jak Vaiana filmowa, tak wygląda też ta książka. Są bohaterowie, są ilustracje identyczne, jakby się oglądało bajkę, ale historia jest zupełnie nowa. Coś pięknego. Będę się zachwycać tymi książkami zawsze, tymi nowymi wydaniami bajek Disneya, bo bardzo lubię, jak nowe historie powstają. Aryskotraci jest to bajka dzisiaj już aż tak niekoniecznie znana, czego bardzo żałuję, bo uwielbiałam tę bajkę. Jest przepiękna i cieszę się, że możemy teraz czytać nową historię, która się pojawiła, ukazała z tymi bohaterami. Jest, mamy tutaj ze Śpiącej Królewny Różyczkę, mamy tutaj y, z Koko pieska, bo to są o zwierzętach, więc tutaj głównymi, główne skrzypce grają zwierzęta z tych bajek. Piękna książka z cudownymi ilustracjami, z przepięknymi historiami, a druga księżniczka. Tutaj też mamy dziewczyny doskonale nam znane z bajek. Już Wam mówię, jakie dokładnie bohaterki, jakie bajki tutaj mamy. Piękna i Bestia, Księżniczka i Żaba, Mulan, Merida Waleczna, Pocahontas, Kopciuszek, Vaiana, Mała Syrenka, Zaplątani, Księżniczka i Żaba tutaj już się powtarzają, to są kolejne historie. Nie, że się powtarza historia, bo oczywiście bajka się powtarza, bohaterowie, ale historia jest inna. Księżniczka Żaba, Mała Syrenka, Śpiąca Królewna, Piękna i Bestia, Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków, Kopciuszek, Merida Waleczna, Vaiana i Aladyn. I tutaj mamy y, główne skrzypce grają bohaterki, grają księżniczki, doskonale nam znane z bajek i tak samo przepiękne ilustracje Przecudowne ilustracje, disneyowskie ilustracje i tekst i historie, które czyta się z przyjemnością. Każdy fan bajek Disneya sięgnie po te książki z radością, z przyjemnością je przeczyta. My bardzo chętnie sięgamy po takie książki. Ja kocham bajki Disneya i tą miłością zaraziłam moje dziewczyny. Teraz sobie wspólnie oglądamy, czytamy. No i te lektury, coś pięknego. Bardzo, bardzo, bardzo Wam je polecam. Jeżeli lubicie bajki Disneya, tu co prawda nie ma klasycznych opowieści, ale są fajne historie, dużo się dzieje. Tutaj zwierzęta grają główne role, tutaj księżniczki, ale oczywiście jest też dużo innych bohaterów znanych nam z bajek, a więcej o książkach na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.